Drodzy winopijcy, my często Wam mówimy, że ten odcinek będzie specjalny, ale ten dziś naprawdę będzie specjalny. Prosto z Portugalii, sama ja dla Was i ten odcinek nie będzie może tak edukacyjny jak wszystkie dwieście odcinków, które zrobiliśmy dla Was do tej pory, ale mam nadzieję, że i tak docenicie ładne obrazki i małą reklamę, którą dla Was zrobiłam. Oglądajcie! Wiecie, że mieszkam w Portugalii. Mieszkam w Portugalii niedaleko miasteczka Santarém, na cześć którego nawet noszą kapelusz. I wpadłam tutaj na taki pomysł, dzięki któremu mogę ja z wami się spotkać. Na jeden dzień, albo na dwa dni, albo na dłużej. Mam pomysł na winne dni z Kamińską, na wine tastingi, na, na winne podróże poza Lizbonę ze mną, z Kamińską. Ustaliliśmy z Tomkiem, że zrobimy odcinek, w którym pokażę wam, co chcę i mogę dla Was zrobić. Kiedy przyjeżdżacie do Lizbony, być może w swoich planach macie wycieczkę do Sintry, bardzo polecam oczywiście, do Cascais. Na pewno warto jest spędzić trochę czasu buszując po małych uliczkach Alfamy w Lizbonie. Na pewno warto jest też pojechać nad, nad ocean, bądź po prostu na plażę nad rzeką Tag. Ale jeżeli macie jeden ekstra dzień, możecie przyjechać zaledwie godzinę drogi od Lizbony do regionu Tejo i spędzić dzień ze mną w winnicach. Mam kilka fantastycznych programów, poznałam tutaj fenomenalnych ludzi, przepiękne miejsca, wiem, gdzie chcę, gdzie mogę Was zabrać. I mam taki pomysł, że spotykamy się tutaj i ja zabieram Was. Jeżeli jesteście tylko we dwójkę, to jedziemy w trójkę. Jeżeli jest Was więcej, ogarniemy to tak, żebyśmy się dobrze bawili. I robimy tak, że jedziemy do pierwszej winnicy, a następnie jemy lunch. Jemy lunch w winnicy. Lunch przygotowany tylko i wyłącznie dla naszej grupy. Nie w żadnej restauracji, tylko lunch w winnicy. Oczywiście degustując wina, oczywiście zadając wszystkie pytania, które zawsze chcieliście za- zadać, czy to winiarzowi, czy też mi, bo przecież będziemy tam wszyscy razem. Więc degustujemy, rozmawiamy, oglądamy winnicę. Po lunchu jedziemy do kolejnej winnicy. Znowu degustujemy <laughs> oczywiście. Robimy sobie fajne zdjęcia, dobrze się bawimy i jest nam po prostu fajnie. Winiarze w Portugalii są absolutnie przesympatyczni, winiarze i winiarki. Jedynym problemem często jest kwestia umówienia się. Spontaniczność jest raczej ich mocniejszą stroną niż ogarnianie rzeczy do przodu. W związku z tym ja wszystko ogarnę, ja wszystko załatwię, a wy tylko przyjeżdżacie, wsiadacie do samochodu ze mną, bądź też możemy jechać waszym samochodem, jeżeli wynajmujecie akurat auto, bo i tak planowaliście podróżować po okolicy. I zwiedzamy, zwiedzamy region Tejo. Region Tejo, który jest zaledwie godzinkę od Portugalii i tak naprawdę mógłby być bardziej znany, ale znany nie jest.
Aż do dziś. Tak naprawdę nie musimy ograniczać się do Teżu, możemy również pojechać do innych regionów. Mam programy dłuższe bądź też krótsze. Teżu akurat jest o tyle fajne, że te podróże pomiędzy winnicami nie trwają zbyt długo, więc nie spędzamy niepotrzebnie czasu w samochodzie, aczkolwiek czas spędzony w samochodzie to też jest okazja, żeby po prostu sobie pogadać. Miałam tutaj już dwie grupy. Serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy już mnie odwiedzili. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zresztą wiem, że Wam się podobało, bo mi o tym mówiliście. I czekam na kolejne chętne i odważne osoby zainteresowane winem, chcące poznać nowe regiony Portugalii. Tak naprawdę możemy nawet pojechać do Doliny Douro. Przecież wiecie, jak bardzo kocham Dolinę Douro. Robiłam już tam kilka wycieczek wcześniej, w poprzednich latach. Zresztą teraz właśnie również jadę tam z dwójką moich gości, więc Dolina Douro również jest absolutnie do ogarnięcia, aczkolwiek potrzeba nam jest troszeczkę więcej czasu na Dolinę Douro. Za to widoki niesamowite i możliwości nieograniczone. Ale to nie wszystko. Bo kiedy się jest ze mną, to bardzo ważnym elementem jest również gastronomia, jedzenie, ale też historia, kultura danego miejsca. W związku z tym w ogóle na samym początku możemy odrobinę zwiedzić miasteczko Santarém, miasteczko znane z gotyckich kościołów, bardzo ładne miasteczko, z którego wzgórza rozciąga się przepiękny widok na rzekę Tag. Ale przede wszystkim dzień winny z Kamińską kończy się specjalnym masterclass dotyczącym win portugalskich oraz kolacją u mnie na moim tarasie z przepięknym widokiem. A jeżeli zawitacie do mnie w odpowiednim czasie roku, a pamiętajmy, że akurat w Portugalii lato trwa bardzo długo, a wiosna zaczyna się super wcześnie, ale jeżeli będziecie u mnie w odpowiednim dniu roku, to będziecie mieli okazję, żeby spróbować mnóstwa jeżyn i fig, które tutaj rosną, a są tak słodkie, że nigdy nie jadłam czegoś tak słodkiego. Podczas kolacji i tego, powiedzmy sobie, wykładu rozmawiamy tylko już i wyłącznie o winach portugalskich. Nie degustujemy już win regionalnych tutaj z regionu Teżu, natomiast przechodzimy sobie przez elegancko przez wszystkie em, regiony winiarskie Portugalii, od północy, od Minho aż do południa, do Alentejo. Spróbujecie różnych stylistyk, poznacie historię Portugalii, zobaczycie, co warto tutaj pić i jak bardzo niezwykłe są tutejsze szczepy i tutejsze wina. Podoba Wam się ten pomysł? Jeżeli podoba Wam się ten pomysł, to koniecznie do mnie napiszcie. Możecie mnie znaleźć oczywiście na moim Instagramie United States of Taste, ale możecie również do mnie napisać na mail bezpośrednio. Adres zostawię Wam pod tym filmem. I po prostu spotkajmy się w Portugalii. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Widzieliście na filmikach, jak to tutaj wygląda. Kilka winnic, w których już byłam z grupami, które zdecydowały się na odwiedziny. Serdecznie Was zapraszam do Teżu. Mam nadzieję, że się zobaczymy i porozmawiamy więcej o winie, życiu i naturze. Pijcie odpowiedzialnie, łapki w górze i do następnego razu. Widzimy się już za tydzień z Tomkiem. Pa!